Poniedziałek, 12 lipca, Park Narodowy Serengeti, Tanzania. Zaczynamy raport Shangrila. Kończymy naszą wyprawę po Tanzanii. Byliśmy już na Zanzibarze, odwiedziliśmy 4 parki narodowe: Arusha, Tarangire, Ngorongoro i teraz jesteśmy w Serengeti. Jutro wracamy na 2 dni na Zanzibar, już typowy relaks, no i później wracamy do Polski. Dzisiaj dla odmiany pokażę Wam, jak wygląda nasz obóz tutaj w sercu Parku Narodowego Serengeti. Tu teren naszej lodży, pośrodku sawanny, w samym sercu Parku Serengeti. Takie duże namioty, w pełni wyposażone. Tutaj Wam pokażę zaraz wejście do mojej komnaty. Przedsionek pięknie. Cyk, wchodzimy, stolik, ładowarka, fotowoltaika u góry, więc podładować sprzęt można. Krzesełka, żeby się zrelaksować. Łóżka, no a z tyłu prysznic, elegancko, łazieneczka, toaleta, także wszystko jest, co potrzeba. Po środku sawanny, w sercu parku Serengeti, a poranki z takim widokiem. Czasami tu zwierzęta podchodzą, także całkiem, całkiem przyjemnie. Tu z kolei ważne miejsce w każdym obozie, czyli bar. Proszę bardzo, do wyboru, do koloru. No i stołówka. 3 posiłki dziennie w takich warunkach z widoczkiem. Nikt głodny nie chodzi. Kolejny poniedziałek dobiega końca. Ja się żegnam, ale zostawiam Was z lwią rodziną. Wow, niesamowite przeżycie. Godzina z kilkoma kociakami. Dalej jestem pod mega wrażeniem. Chyba jedna z 5 najlepszych przyrodniczych rzeczy, jakie w ogóle w życiu widziałem. Także oglądajcie do końca. Ja się żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Na razie. Cześć.